Po kilku latach od porażki, jakiej prekursorzy doświadczyli na Pacyfiku i w Japonii, obcy pochodzący z Antywersum postanowili zaatakować ludzkość na szerszą skalę, wciągając do walki narody, które do tej pory żyły w miarę bezpiecznie i nie doświadczyły na własnej skórze wielkich potworów, które regularnie niszczyły ludzkie metropolie leżące nad Oceanem Spokojnym. Witajcie na kanale GraczFun. W dzisiejszym materiale poznacie cel prekursorów i wizję dalszej historii obrony Polski. Z góry dziękuję za pozostawienie łapki, suba i komentarza, bo pomaga to w rozwoju kanału. Analitycy i naukowcy po zeznaniach ludzi, którzy doświadczyli splotu neuralnego z umysłem prekursorów, wywnioskowali, że istoty te w końcu ponownie uderzą i może to nastąpić nie tylko w regionie Pacyfiku. W dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku pierwsze kaiju wyszły na ląd z Atlantyku, uderzając na Lizbonę i Gibraltar. Europejczycy byli zszokowani, gdyż nie planowano budowy Jägerów ze względu na znaczne koszty i ogromne zapotrzebowanie na surowce ziem rzadkich. Wspólnota Europejska szybko zmieniła zdanie w momencie, gdy pierwsze dwa olbrzymy nazwane Herkulesem i Olifantem dokonały ogromnych zniszczeń na europejskiej ziemi. Zostały one wtedy zneutralizowane za pomocą rakiet atomowych wystrzelonych z angielskich okrętów podwodnych. Jednak przez tą sytuację ogromne połacie Portugalii zostały skażone opadem promieniotwórczym. Polska rozpoczęła program budowy Jägerów w dwa tysiące trzydziestym roku i już rok później zostały one wykorzystane w pierwszej obronie naszej ojczyzny. Sopocie sonary wykryły bowiem pierwszego potwora sto kilometrów na północ od Kołobrzegu i był to kaiju czwartej kategorii nazwany Bismarckiem. Od tamtej pory, przez następne dziesięć lat, bestie wychodziły również z wyłomów na Morzu Północnym i na Bałtyku. Polska w tamtym okresie posiadała pięć Jägerów i były one współfinansowane z budżetów państw Grupy Wyszehradzkiej. Poszczególne opisy naszych wielkich robotów, jak i opis całego konfliktu znajdziecie na kanale w zakładce wideo. Prekursorzy postanowili aktywować wulkany na całej naszej planecie i stopniowo zmieniać klimat Ziemi, dostosowując ją do swoich potrzeb. W Polsce ich celem było Pogórze Kaczawskie i Góra Ostrzyca, która należała do polskiego pasma wygasłych wulkanów. Kaiju po dotarciu w to miejsce miały wywołać za pomocą specjalnej fali wstrząsów erupcję, która spowiłaby nasz kraj wulkanicznym popiołem. Podobnym celem były inne lokalizacje na europejskim kontynencie, w tym superwulkan leżący w Niemczech nieopodal miejscowości Andernach. W Europie swoje Jägery zdołało zbudować osiem krajów, wspieranych przez gospodarki całej wspólnoty. Wszystkie kraje ponosiły ogromne straty, a gospodarki nieustannie obciążone wydatkami związanymi z budową kolejnych robotów ledwo funkcjonowały. Polska zdołała zamknąć ostatni wyłom na Bałtyku w dwa tysiące czterdziestym pierwszym roku, rozpoczynając swój złoty okres. Doświadczeni piloci Orła Białego i Smoka Wawelskiego wyruszyli na zachód, by wspierać uderzenie na wyłomy zlokalizowane na Atlantyku. W naszym kraju powstawał zaś pierwszy Jäger Mark siedem, który przybrał nazwę Zawisza Czarny. Jeśli chciałbyś posłuchać o konflikcie na Pacyfiku, daj mi znać w komentarzu. Tymczasem trzymaj się, cześć!